Instalacja solarna zamontowana już na budynku Akademika Państwowej Szkoły Wyższej przy ulicy Sidorskiej, Białej Podlaskiej. Ze mną jest inżynier kontraktu ze spółki Rapid z Rapidu Bialskiego, pan Rafał Hołubiec. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na razie na dole. Tutaj też również, jeśli zwróciliście uwagę, być może później w zdjęciach będą przebitki, powoli nam się zmienia teren, jest już zarys parkingu, są już lampy montowane, ale dzisiaj, tak jak żeśmy obiecali w poprzednim odcinku, zaczniemy rozmowę i przedstawimy wam instalację solarną na budynku Akademika. To jest prawdziwa, duża instalacja solarna.
Zgadza się. Jest to instalacja solarna wykonana na potrzeby ciepłej wody użytkowej, czyli podgrzewająca, zabezpieczająca dostawy ciepłej wody użytkowej. Składa się z 140 kolektorów próżniowych firmy Buderus o łącznej mocy około 350 kW.
Takie instalacje solarne to ostatnio są w modzie i dużo takich instalacji solarnych w mieście i w powiecie powstaje.
Tak, na obecną chwilę jest to ostatni krzyk mody i związany z tymi dotacjami unijnymi. Wykonujemy coraz więcej takich instalacji na terenie całej Polski. Nie tylko w powiecie bialskim, czy też w naszym mieście.
W tym momencie ta instalacja solarna jest na górze chyba już wykończona, trwają prace na dole.
Dokładnie. Na górze mamy zmontowany układ solarny wraz z rurociągami, a wykończeniowe prace trwają w węźle solarnym w piwnicy budynku.
Z panem Rafałem udajemy się teraz na górę, na dach kampusu. Zobaczymy na żywo, z bliska, jak to jest zbudowane. Możemy iść?
Proszę bardzo.
Jak widzicie właśnie, czasami na takie materiały to gorzej jak wyprawa Apollo 13 na Księżyc. W tym momencie jesteśmy już na dachu. Trzecie, czwarte piętro, instalacja solarną, którą widzicie, jest już zamontowana. Ona jest jeszcze, to jest co? Zabezpieczenie.
To jest zabezpieczenie służące do ochronienia kolektorów przed zbytnim nasłonecznieniem, przed jeszcze napełnieniem instalacji czynnikiem solarnym, czyli roztworem ergolidu.
Glikol.
Glikolu.
Glikol. Wcześniej w rozmowie z panem Rafałem ustaliliśmy, że na jeden taki solar, on jest rzeczywiście inny, jak zauważycie, zupełnie inna budowa solara niż przyzwyczailiśmy się. Powiem szczerze, że widzę taki typ solara po raz pierwszy. Czyli to są próżniowe rurki.
Dokładnie.
W środku jest jeszcze cieńsza, malutka rurka z tym glikolem. Na taki jeden solar 2 litry glikolu.
Dokładnie. Czynnik przepływa w tej rurce, jest odizolowany próżnią, dlatego kolektor próżniowy, w wyniku czego minimalizujemy straty do otoczenia ciepła.
Co się później dzieje z tym, co się tutaj nagrzeje z tym glikolem?
Ciepło oddane przez słońce dla płynu solarnego, glikolu, jest oddawane poprzez wymiennik w węźle solarnym. Czyli cała ta ciepła ciecz nagrzana spływa rurami, które tutaj widzimy, do węzła solarnego, gdzie poprzez wymiennik płytowy jest oddawane to ciepło dla wody, która jest potem magazynowana w zbiornikach.
Ustaliliśmy też wcześniej, że mniej więcej w takiej instalacji, jaka jest tutaj, tego glikolu to jest 1000 litrów.
Około 1000 litrów możemy przyjąć, że będzie.
Ten glikol swoje ciepło oddaje później wodzie.
Dokładnie. Jest to układ buforowy, w którym magazynowane jest ciepło. Potem mamy kolejny wymiennik, który przekazuje ciepło między wodą z buforów, a już ciepłej wodzie użytkowej, którą mamy w kranach.
I też padła taka liczba litrów, ile dobowo ta instalacja jest w stanie ogrzać, dać do użytku.
Instalacja jest wymiarowana na ogrzanie około 15 tysięcy litrów wody na dobę. Zbiorniki, które są na dole węźlem, posiadają pojemność 20 tysięcy litrów.
20 tysięcy litrów wody, ogrzanej ciepłej wody z tych instalacji solarnych, z tej instalacji solarnej na samym dole. Ten węzeł, wymiennikownię i te zbiorniki pokażemy w kolejnym odcinku, 2-3 tygodnie mniej więcej. Ale już za moment powiemy wam jeszcze trochę o tych solarach, przeniesiemy się jednak w inne miejsce. W tym momencie ustawiliśmy się dla was tak, żebyście mniej więcej mieli pogląd na to, ile tych solarów jest. Tych solarów jest, panie Rafale?
140 sztuk.
140 sztuk. Podwójnych czy pojedynczych?
140 pojedynczych sztuk połączone są w baterie po dwa kolektory, czyli mamy 70 baterii.
70 baterii. 70 baterii na dachu kampusu Państwowej Szkoły Wyższej. Wytwarzają 15 tysięcy litrów ciepłej wody.
Dokładnie.
15 tysięcy. 250 osób, które tu będą zamieszkiwały i przebywały, na pewno im tej wody gorącej wystarczy. Jest nawet problem z tym, co będziemy robili z tą wodą latem.
Dokładnie. Problem wiąże się z nadmiarem ciepłej energii w okresie letnim.
Żeby wyłączyć taką instalację, trzeba spuścić cały glikol.
Żeby wyłączyć tą instalację, musimy spuścić cały płyn solarny, czyli glikol, i wyłączyć wszystkie urządzenia.
Także to nie jest proste, uruchomić i później wyłączyć. Jak długo trwał montaż tej instalacji solarnej? Ile osób z Rapidu w montażu uczestniczyło?
W okresie szczytowym pracowało tutaj 10 osób w ramach naszej firmy. Czas poświęcony na montaż samych kolektorów to około 2 tygodnie. Mniej więcej 3 tygodni trwał montaż rurociągów solarnych.
Te rurociągi solarne, które są już zamontowane, ich długość w tej chwili na kampusie Państwowej Szkoły Wyższej to jest około kilometra?
Praktycznie tak można rzecz biorąc, jest to kilkaset metrów do kilometra.
Rurociągi, którym transportowany jest gorący, nagrzany glikol. Oczywiście ta instalacja jeszcze nie funkcjonuje. Przewidywany termin jej uruchomienia?
Próbne uruchomienie planujemy na wiosnę w celach testowych, sprawdzenia, czy wszystko działa poprawnie, a uruchomienie docelowe prawdopodobnie będzie na początku września, października, kiedy zostanie obiekt udany do użytku.
I taka na koniec ciekawostka, taka instalacja solarna to około 1 000 000 złotych kosztów. Aczkolwiek są projekty realizowane również w powiecie bialskim. Tutaj była też wcześniej mowa w gmina Wisznice na przykład, gdzie 1000 domów jest już wytypowanych do tego, żeby u nich na tych domach zamontować takie instalacje solarne domowe. W ogóle solary, ciepło słoneczne, to jest dobre rozwiązanie dzisiaj?
To jest bardzo dobre rozwiązanie. W okresie letnim rozwiązuje nam problem z dogrzewaniem ciepłej wody, czyli uruchamianiem drugiego źródła ciepła typu kocioł, ewentualnie grzałka elektryczna.
Zimą musimy się jednak dogrzewać.
Zimą musimy się posiłkować drugim źródłem ciepła, ale tak czy inaczej musimy nagrzewać instalację centralnego ogrzewania, żeby dogrzać mieszkanie czy też dom.
Tyle dzisiaj z dachu kampusu Państwowej Szkoły Wyższej. Za kilka tygodni pokażemy, to jest, bo tak jak pan Rafał dobrze to ujął, to jest mózg czy to jest serce?
Serce, mózg powiedzmy, że jest na dole w węźle.
Za kilka tygodni pokażemy wam mózg całej instalacji solarnej zamontowanej na Państwowej Szkole Wyższej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Instalację solarną zostawiamy na moment, wrócimy do niej za kilka tygodni, pokażemy Wam mózg, czyli to wszystko, co jest na samym dole, wszystkie całe zbiorniki, tam gdzie będzie gromadzić się ciepła woda, a jeszcze na moment zostajemy tutaj na terenie kampusu i dosłownie kilka obrazków, co zmieniło się od naszego ostatniego pobytu. Są już parkingi, część parkingów, część dróg dojazdowych, są lampy, trwa montowanie kolejnych lamp. Zmienia się otoczenie przy kampusie, przy domu studenta.